Witam serdecznie. Jesteśmy w drugim odcinku Miodnego Poradnika Gospodarczego, który poświęcony jest marce lokalnej Miodny Szlak na tle innych marek lokalnych w Polsce, a nawet w Europie. Też przedstawimy ideę samej marki Miodny Szlak, jej komunikat. Otóż jakie te marki lokalne w Polsce funkcjonują? Skarbiec Ducha Gór, Naszyjnik Północy, Spichlerz Koronny, Dolina Baryczy, Dolina Pilicy Zwolnij Bieg. To marki lokalne, z których każda posiada swoje hasło i oryginalny symbol. Wspólne wartości, zasady funkcjonowania, które uzgodniła każda z grup funkcjonujących w tych miejscach. Spichlerz Koronny jest pod Krakowem, Dolina Baryczy na Dolnym Śląsku. Tam ludzie, przedsiębiorcy mają swoje oczekiwania i też odpowiadają na oczekiwania zupełnie różnych grup klientów. Stąd każda marka ma swoje takie DNA, można powiedzieć, które decyduje o jej takiej bytności rynkowej. Na czym zatem opiera się w ogóle marka Miodny Szlak, o której dziś najwięcej i z którą wiążemy bardzo duże nadzieje, jeżeli chodzi o rozwój przedsiębiorczości w Sądeckim. Jest to takie piękno w wielu odsłonach. Miodny Szlak zarówno dotyczy tego piękna na zewnątrz, piękno w regionie, ale też takiego piękna duszy, równowagi, której tu szukamy, gdy przyjeżdżamy, piękna na talerzu, piękna w hotelu, czyli w pięknych budynkach, trochę można powiedzieć w zbytkach lokalnych, tylko tyle, że tutaj tymi zbytkami lokalnymi są bardziej architektura drewniana niż być może złoty taras czy czerwony dywan. Każde miejsce jest bowiem unikatowe. Co opowiada marka Miodny Szlak? Miodny Szlak plastrami pasji odkrywa naturę Beskidu Sądeckiego. Wabi wędrowców zapachem jodły i miodu, smakiem tradycyjnych produktów. Pieszo, konno, rowerem czy kajakiem, na nartach czy na linach. Po skarb przybywają tu turyści, podróżnicy, kuracjusze. Przemierzają pasma Radziejowej i Jaworzyny, wiedzeni nurtem Dunajca i Popradu. Zdrojowe wody, lecznicze zabiegi, krople rosy o poranku dodają przygodzie zdrowego wigoru. Opowieści lokalnych przewodników o kulturze, tradycji i burzliwej historii tego miejsca niosą się echem wśród gór.
Chórki potoków i lasów szepczą podpowiedź, by cieszyć się magią każdej spędzonej tu chwili. Miodnia Kamianna to szczególne uroczysko na Miodnym Szlaku, wokół którego konkretnego kształtu i smaku nabierają marzenia. Każdy z nas znajduje tu odpowiedni dla siebie plaster. Na zdrowie, na spokój, na aktywność fizyczną, zabawę, natchnienie, spełnienie. I pasuje do tej miodnej rodziny jak ulał.